Runda, tak. Jeszcze potrzebujemy do kompletu kogoś. Laureat nagrody Lider Logistyki w dziedzinie jakość obsługi. To jedna z nielicznych firm uczestniczących w badaniu od samego początku, zdobywca nagrody głównej w roku dwa tysiące dziesiątym. Ladies and gentlemen, laureatem nagrody Lider Logistyki w dziedzinie jakości obsługi została firma Hellmann Worldwide Logistics Polska. Proszę o brawa. Prezes zarządu Juliusz Skurewicz. Gdzie jest pan prezes? Pytanie zasadnicze, dlaczego tam, a nie tu? Pana miejsce jest na scenie. Będziemy panu dostarczać powodów do braw. Oto i kolejny laureat. Witamy.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim dziękuję pracownikom firmy Hellmann Worldwide Logistics Polska, bez których nie byłoby mnie tutaj. A po drugie, u nas w centrali naszej firmy w pięknym mieście Osnabrück w Niemczech na parterze jest taki bardzo elegancki fotel, zawsze pusty, ale na nim jest taka tabliczka: klient jest królem. Zawsze jak jestem tam, to siadam sobie na tym fotelu. Jak wiadomo, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Więc dziękuję wszystkim klientom.